Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
No już.
No to już.
Dzień dobry, ojcze Przenajświętszy. Ja już w pracy, a ty? Ojciec Przenajświętszy. Dziś sanaben. To wiesz co? Kurwa, nie lęk się nam, ojcze Przenajświętszy. Zbudź swego syna trochę, tego lenia. Bo całą noc pracował. Całą noc, kurwa, ciężko drzewko rąbał, sprzątał wszystko. O kurwa, napierdolił cię jak nie wiem twój syn tamten.
Ale ciebie też zmotywował, patrzę.
A czemu?
No bo wziąłeś się za rozbiórkę.
A, to nie on, tylko ty, ojcze Przenajświętszy. Wszystkie ojcze Przenajświętszy jesteście. Kurwa, trzeba zmienić koszulę, bo mokry jak wąż.
No i mów, co chciałeś jeszcze, do nieznanego, tak?
I... Co?
To do nieznanego słowa kierujesz.
No. I... Ojciec Przenajświętszy. On będzie wiedzieć. <laughs> Miałeś przyjechać na 11 godzinę. Kurczę, 11, ile ja będę czekać na ciebie? Wczoraj mówiliśmy, że paluszkiem ciebie nie ruszymy. Ojcze Przenajświętszy. A co się okazało, że Ojca Przenajświętszego nie ma? <laughs> Nie ma. Aj, co za ojciec, kurczę. Ani flachy nie przywieźli dla mnie, ani nic. A tak z Ojcem Przenajświętszym pieknęliby flachę sobie. Wiesz.
Przy robocie.
Nie, po robocie.
Albo po robocie, no.
Po robocie. Flachy się pika.
A to byś zapłacił mu?
Co?
Zapłaciłbyś mu, jakby on pomógł tobie?
Żeby pomógł?
Jakby pomógł tobie, zapłaciłbyś mu?
Pewnie.
A ile na godzinę?
Ile na godzinę? 100 złotych.
Płacisz?
No.
O kurwa, to ja się biorę za robotę.
To bierz się.
To dawaj stówę najpierw, zaliczkę ja chcę.
Co?
Daj mi zaliczki 300, ja potem przyjadę.
O kurwa, zaliczkę już jeden dostał. To wiesz, po dzień nie ma. O! Wiesz, do kogo masz telefon? Do Piotra.
Do jakiego Piotra?
A nie wiesz? Piotra Świętego.
Ale do jakiego Piotra?
Ten, co był.
A ja nie mam telefonu do jego.
A major odwoził ciebie i Piotra.
A no to, że odwoził, to co, ja muszę telefon jego mieć?
A ja myślałem, może podał tobie.
Nie mam, nie mam.
Nie masz?
Nie mam. To dasz mi zaliczki 300, to ja potem przyjadę.
Dziękuję.
No daj no.
To major niech da.
Ale to ja tobie będę rozkręcał to.
Co?
Ja tobie będę rozkręcał to.
No i jak powiesz, to drugi Piotr będzie Przenajświętszy.
Ja przyjadę na pewno.
No i tamten mówi, farby przywiezie, materiału przywiezie. Po dzień nie ma materiału, wiesz?
Może czeka, bo zamówił w sklepie i nie ma jeszcze.
<laughs>
Czeka na zamówienie.
To ile będzie czekać?
A ja tam wiem. No.
Tata, to daj tę stówę, co?
<laughs>
Tata.
To daj mi 200 zaliczki.
No dawaj stówę.
Daj 200 zaliczki.
Dawaj stówę.
Daj 200 zaliczki.
Bo to kurwa moja stuwa była tam pod wycieraczką, no.
To było 300.
No dawaj.
Ale to nie twój samochód.
Dawaj, dawaj, kurwa. Nie pić, nie bo zaraz lagę dostaniesz, tata.
<laughs> Ciebie to kurwa humor ci trzyma, Krzysiek, lisie.
To dobrze, no. Lepiej niż popłakać.
Właśnie.
No.
Co, źle mówię, tato? Albo ty mu kijoczkiem dostaniesz.
No to dasz mi tą zaliczkę?
Jak jeden mówił, że dać, to później kurwa nie chce. <laughs> Te zaliczki wziąć.
Ale ja przyjadę, to już znasz mnie.
No, przyjedziesz. Akurat. Ciebie kurwa zbawić to wiesz, z dupicki.
O, z Dupicki.
Wiesz?
A co to dupicka?
Nie wiesz co to dupiska? To jak zajedziesz do domu, to dowiesz się, jak będzie goło chodzić.
Ja zajadę do domu, to muszę się wykąpać. Gorąco.
Co?
Muszę się wykąpać, bo gorąco.
To co, zostawisz tą wkrętarkę?
No ja w życiu tobie nie zostawię.
A czemu?
No co ty, kurwa, to samo co wyrzucić do rowu. Nie będzie już.
Ja bym zostawił.
Ty byś zostawił? <laughs> To daj stówę. No, widzisz? Jaki Mówi, on by zostawił.
Co? Ale co?
No, wkrętarkę. Ja mówię, to daj stówę.
A pożyczysz?
Nie, nie pożyczę. Takiej rzeczy nie pożyczę.
No pożycz.
Nie, nie pożyczę.
No mówię pożycz, no.
Ja miałem też wkrętarkę, kurwa, dobrą.
Krzysiek nie zepsuje. Krzysiek, nie zepsujesz, nie?
Przywiozłem kiedyś z Białorusi. Nie? Zagraniczna.
Ale na prąd?
Na prąd. Tak o, wiesz. Jak, tylko większe od twojej. Ale weź to było wkrętarka.
No ale to mojej nie utrzymasz w ręku też. Nie przytrzymasz jej, taka silna.
Co?
Nie przytrzymasz jej w ręce.
Czemu? Ja?
Tak.
A czemu nie?
No chodzi mi o to, że ma takie obroty, że nie zatrzymasz jej.
Zatrzymasz.
Zakład?
Zakład.
O ile? Kurwa, już stówę raz przegrałem z nim. A zmieniałem oleje, to wydzwaniał do mnie kurwa 154 razy do godziny 11?
No, 156 razy kiedyś do mnie dzwonił Krzysiek.
Żeby stówę przywieźć. Ale do mnie do południa. No.
Pobił rekord.
Pobił rekord.
I wygrałem.
No wygrał, no. A dałem ci stówę, dałem.
Dałeś.
No.
I powiedziałem, że kurwa burzy nie będzie. To nie będzie.
Ustaw na max.
21?
On nie umie obsługiwać.
No.
Ile ja wkrętarek spierdoliłem, Krzysiek więcej niż ty.
Tam trzeba przestawiać. No trzeba przestawiać.
To ja wiem, no.
Czekaj, czekaj. Poczekaj chwilę. Weź na chwilę, naciśnij. No.
I wszystko.
Co wszystko?
Masz.
Odkręciłeś to tylko. W drugą stronę weź, czekaj. To, no daj to. I teraz złap to i naciśnij. No co? Przegrałeś stówę.
No trzymaj. No i co?
Gorąco ci robię.
To daj stówę, Krzysiek.
No teraz daj stówę.
Daj stówę, Krzysiek.
Przegrałeś.
Ja ci dam przegrałem. Widzisz, nie trzymałem.
No ale to trzymałeś, ale zatrzymaj.
Bo ty największe obroty dałeś.
No to ale zatrzymaj ją.
Daj, kręcę.
No. Widzisz?
Uuu!
Daj, bo zaraz zepsujesz mi. Daj, ja ci odkręcę to. Zaraz ja to zrobię, no czekaj.
Ja sam zrobię też.
No i co? Dawaj. Dawaj.
Dawaj.
No stówę.
Dawaj.
On ma ci dać, a ty dla mnie oddasz.
No dawaj.
Major, pożycz stówę.
Co i do niego tam?
Ty, nie, taka mała, ale silna.
Jak ci da z liście, to kurwa się wyjebiesz się.
Kto mu to rękę rozmacha?
Co?
Kto mu to rękę rozmacha?
No chyba wiesz kto? Aśka, Baśka albo Paulinka. Powie, no dawaj dwóch. Ty machaj, a ja twoją ręką będę machał, no.
Dobry humor ma dzisiaj, nie?
Chyba mleko było pite.
Ty, z tego majora to dobry agent, wiesz? Widzisz? Jeszcze trzeba.
Nie, za dużo. Nie spierdol mi tego. Musisz przełączyć teraz. Nie tym. O tutaj, no. O i teraz.
Хорошо.
O, zabawka.
Ja muszę taką kupić sobie.
No to ja ci odsprzedam.
I ja wiesz, przywiozłem, tak, tylko większą u mnie była.
Ja ci sprzedam.
Przyszedł tutaj kolega, ty masz wkrętarkę? Ja mówię, mam. Pożycz. To po dziś dzień, kurwa, nie widzę jej, wiesz? Ale fajne było.
A mówił kiedy odda?
Co?
Mówił kiedy odda? Nie mówił.
Mówię na drugi dzień, no przywiozę tobie. Ja kurwa zajechałem do jego, bo wiedziałem, gdzie mieszka.
Robota się przedłużyła.
Mówię, ty, ja po wkrętarkę przyjechałem, bo niepotrzebna. Dawaj, nie? Jeszcze Fiat stał dużo. Mówię, dawaj mi wkrętarkę moją. Kurwa, nie wiem gdzie leży. Ja mówię, to chodź do warsztatu, kurwa. Wiesz, może gdzieś w warsztacie leży. Ja wszędzie przyjebałem tam u jego te graty. Kurwa, nie ma. A ja widziałem jaki kolor, wszystko swoje wkrętarki. Tylko wiesz co zobaczyłem? Baterię. Baterię to poznałem. Od razu. Mówię, ty, to moja bateria, od mojej wkrętarki. Gdzie wkrętarka, kurwa? A kolega pożyczył. Ja mówię, to ty moją wkrętarkę, kurwa, pożyczysz dla swoich kolegów?
No jak to tak?
Jak ty tak mówię, kurwa?
Stała jego wkrętarka, ja do ręki. Mówię, wiesz co, jak jebnę tą twoją wkrętarką w łeb tobie, tylko łeb rozpierdoli się zaraz, na pół. Ma być tu mnie moja wkrętarka. Ja nie wyjeżdżam, kurwa, samochodem swoim. Zostawiłem jemu bramę swoim Fiatem dużym, chuja wyjedziesz, mówię. Patrz, kluczyki u mnie, kurwa, od Fiata. Drzwi zamknięte, a był na pilot zrobiony. Mówię, chuja otworzysz. Poszedł drzwi otwierać. Ja mówię, chuja otworzysz, bo ja mam pilot przy sobie. Wiesz, to chuj otworzysz. Mówię, drzwi. I nie wyjedziesz. Poszedł za płot. Sąsiadek pożyczył jego. Przyszedł sąsiadek. Mówię, panie, wkrętarka moja. A to twoja? Jego. Ja mówię, kurwa, mówię, jak ci dam jego, sąsiadku, jego, to aż tylko kurwa wyjebie się za płotem. Mówię, przynieś w tej chwili. A wiesz, bateria się rozładowała. Chuj, przynieś bez... Ja naładuję w domu baterię, wiem jak ładować. Przyniósł, kurwa, nie ta wkrętarka.
To trzeba było brać jaka jest.
To o to krzywy.
To ja wziąłem, ale kurwa, wiesz.
A dzisiaj pogonił Krzysiek.